W dzisiejszym odcinku przetestujemy nowe burgery Blowka. Wege Burger.
Daily, bacon oraz cheese.
Zostawcie łapkę w górę, jeżeli chcecie, żebyśmy przetestowali więcej rzeczy youtuberów. I suba tam na dole też zostawcie i komentarz koniecznie. A my lecimy dzwonić po burgery. Tutaj pewnie myślą, co za debil dzwoni. Jeszcze dobrze do, dom- do pracy nie wszedłem.
Ja jestem, słucham.
E, dzień dobry. Chciałabym zamówić cztery burgery Blowka.
Dzień dobry. Mm, obawiam się, że źle się pani dodzwoniła. Owszem, y, zajmujemy się y, burgerami, ale y, no, nie może pani u mnie złożyć zamówienia.
A gdzie mogę to złożyć zamówienie?
<laughs> Może pani złożyć zamówienie przez każdą aplikację Bolta, Wolta, Glovo i Ubera.
Dobrze, dziękuję ślicznie w takim razie.
Dziękuję.
I przepraszam.
Do usłyszenia. Nie ma sprawy.
Udało się, mieliśmy małe problemy, ale o trzynastej pięćdziesiąt jest dopiero odbiór. E, nigdzie tutaj u nas w okolicy nie chcieli nam przywieźć, więc się wycwaniliśmy i po prostu u nich pod budynkiem będę czekała, <laughs> bo tam mogą mi dowieść. Także, no co, widzimy się, jak będziemy już tam jechać. Dobra, sytuacja wygląda następująco, już jest odpowiednia godzina, żebym jechała po burgery, więc ja jadę. Jadę sama, więc nie zobaczycie mojej podróży, bo no nie będę włączała kamery, jak jadę sama. Więc y, jak już będę odbierać je, to wtedy y, będziecie razem ze mną, czyli za... Dobra, ja już jestem na miejscu, idę szybciutko, już pan do mnie dzwonił i gdzie ja jestem w ogóle, ale no kurde, nie wiem jak mam tam dojść, w ogóle nie wiem gdzie on podjechał, w ogóle jest nie Polakiem, więc ciężko się z nim dogadać. No ale dobra, idę go szukać, no bo co? No bo tak. <laughs> Dobra, mamy te burgery. Jadę do domu i szybko będziemy je testować. Musiałam przejść dookoła yy, galerii, bo się źle umówiłam. Myślałam, że główne wejście jest z drugiej strony, a się okazało, że jest po drugiej stronie. No, nie ma to znaczenia. Boże, ale się zmęczyłam. Także zabieram burgerki, lecimy na testowanko z całą ekipą. Jesteśmy już w domu, z nami jest burger, a ze mną są domownicy.
Siema.
Siema.
<laughs>
I zapakował to Miki. Miki, bój się, bo tutaj wiesz, jak będzie
Tak.
Ta, nawet...
źle zapakowane i zrobione, to będą dymy na pewno.
Na pewno jest dobrze, Miki, nie bój się. Ale no co myślicie? No fajnie, nie? Papier, wszystko, logo jest.
Nie no, ładnie, no. Ciekawe.
Wszystko jest jakby, yy, no co, chyba w porządku. Nie wiem, co się mówi więcej o opakowaniu. Fajnie wygląda.
Będę pierwszym youtuberem, który otwiera takiego blower burgera.
Proszę bardzo. Otwórz pierwszy.
Ej, ja myślałem, że to już będzie burger.
Ej, to jest złotko jeszcze w środku.
Żeby ciepło trzymało.
A Blowek siedzi i zawija w sreberka.
Tak jest. Nie, B D, Blowek Daily.
Nie, Blowek Daily, że nazwa burgera.
Okej.
Ej.
Czarna bułka, widzowie!
Czarna bułka.
Spalona! Nie, to my tego nie jemy jak spalona.
Nie no.
W Daily jest e, mięso, <laughs> sałata, bułka czarna, sos.
Bułka.
Wszystkie burgery, które zamówione zostały, zostały zamówione z sosem średnio pikantnym, tak.
Ostrym. Okej, super.
Dobra, to testujemy.
Dobra, burger już jest przed nami. No i co?
Pierwszy test.
Pierwszy test.
Mhm.
Wow, to mięso jest bardzo mocno zmielone, widzisz?
To mięso jest McDonaldowe wręcz bym
Tak.
No,
powiedział.
Tylko że grube takie.
ale fajnie.
Uwaga.
W ogóle nie ma warzyw, jest tylko sałata z sosem.
Ej, faktycznie!
Na początku ja bym przetestował smak samej bułki.
<laughs>
Co wy na to?
O, to jest dobry pomysł.
No,
Ej, bułka ma taki posmak inny.
To nie potrafię powiedzieć.
Co to jest za smak? Może dziewczyny powiedzą.
Bardzo intensywnie czuć sezam.
sezam, no.
Bardzo intensywnie.
A ja akurat z dołu spróbowałem, więc nie
Dobra.
Mm.
czuję sezamu, ale jest in- inny smak po prostu. Dobry, nawet smakuje.
Smakuje mi. Ten sos jest fajny.
A najbardziej wybredną osobą jest J J K. Więc jeżeli J J K powie, że jest ok, to to Blowek i Miki mają szczęście.
Fajny.
Mięso zupełnie inne niż w burgerowniach.
Tak.
Tak.
Sos zupełnie inny niż w burgerowniach.
Jest dość twardy to mięso.
No.
No.
Mocno zbite. Ja bym wolała, żeby było miękkie trochę bardziej.
Ja też bym tak wolała właśnie, żeby troszeczkę było takie bardziej soczyste.
I żeby było... No.
O.
Tak, no.
W ten sposób. Może
Ale może było soczyste, ale my to jemy po pół godziny.
Mm-mm.
prawie godzinie.
Po godzinie.
Po godzinie.
Po godzinie piętnastu.
Ale ogólnie no sos jest spoko, chociaż ja bym wolała, żeby było bardziej pikantne.
Nie, nie jest pikantne w ogóle.
No.
No właśnie nie, ale wybrana była opcja średnio.
Średni po prostu, żeby nikt się nie czuł źle z tym.
Średnio. Tak. Średnio jest naprawdę średnio.
Dobra, oceniamy bułkę w skali jeden do dziesięciu.
siedem.
Klaudia?
Siedem.
Rogal?
Samą bułkę smak?
Samą bułkę.
osiem.
To ja też daję ósemeczkę. Mięso?
Siedem.
pięć.
Sześć.
Ja daję dziewięć, bo ja lubię takie mięso.
Okej, ty lubisz takie zbite. Ja bym wolał faktycznie, żeby bardziej się kruszyło.
Tak.
No a całokształt burgera, jak wam się...
sześć na dziesięć, ale ja chcę spróbować z większą ilością warzyw, bo nie lubię, jak jest tylko same mięso, sałata i sos.
Dam osiem. Te dwa punkty sobie już tak zostawię na zaś.
Ja dam osiem, zobaczymy co następne oferują, bo ponoć są lepsze.
Ja bym wolał bardziej pikantny, taka jest prawda.
To zobaczymy, czy są pikantne. Lecimy do drugiego burgera.
Mhm.
Cóż mogę powiedzieć? Te burgery, jak mam być szczera, wizualnie są trochę zdeptane.
Są zdeptane.
No ale to przeważnie tak burgery wyglądają, jak są na dostawę, nie?
No ale to...
Na miejscu całkowicie inaczej pewnie by wyglądał.
No tak, więc tutaj... Co mamy w środku, moja droga? O kurczę.
Tofu.
Tofu! I samo fu bardziej bym powiedział.
Tofu, tak? To jest właśnie ten e, wege burger, także...
Czyli to ja rozumiem, że to jest to samo, co w tamtym, tylko że z tofu. Sałata, ten sam sos.
Tak.
Dobra, e, wybraliśmy opcję bez warzyw, tak jak coś, i było to specjalnie zrobione jakby coś, także... No, jest jak jest, mamy sałatę, cieszmy się.
Próbujmy. I nawet to było ok.
Niektóre były smaczne.
Dobra, przed nami wege burger, sprawdźmy jego smak.
Pierw mięsko, co?
<laughs> No nie wiem, muszę to spróbować, więc to
Hm.
To, smak, to smakuje trochę jak mięso szarpane z kebaba.
zrobię.
Dokładnie.
No właśnie próbowałam.
Naprawdę jest dobre.
Ej, dobra, spróbuję. No jak to się nazywa?
Tofu.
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 Tofu?
Tofu oceniam w skali wege trzy na dziewięć, bo jest naprawdę smaczne.
Ej, jak na maksa doprawione dobrze.
Jest doprawione, jest fajne, ja daję osiem i pół.
No tak. Dobra.
Próbujemy z bułką.
Powiem tak, no ja bym sobie sam nie zamówił, ale jak już zjadłem, no to taką siódemeczkę bym tutaj dał, no.
A mi bardziej smakuje wege niż ten z mięsem.
Szczerze?
Zdecydowanie.
Mi chyba też.
O proszę.
osiem na dziesięć, bo nie ma warzyw.
To nie jest wina yy, Blowka, <laughs> to, to, to ja.
Albo tu, kogoś z nich.
To wszystko wina Blowka.
Powiem tak, no daję mu też ósmę. No.
Ja osiem i osiem w sumie.
Ja mówiłem, dla mnie siódemeczka.
Przed nami trzeci burger i to będzie burger z bekonem.
O, w końcu z mięsem.
No.
Mamy burgera z bekonem, ale Justyna,
Ale, no, ale, ale tutaj Justynie pewnie nie będzie pasowało to, że...
Przecież to jest jakaś tragedia. Czy wy widzicie ten bekon? On nawet chyba nie był podsmażany.
no to jest dla osób, które faktycznie lubią taki rodzaj bekonu.
Ja powiem tak, ja taki boczek potrafię zjeść, lubię czasami zjeść i sprawdzimy tutaj sobie smak tego boczku, bo jak dziewczyny z pewnością go nie spróbują, więc ja wydam tutaj werdykt.
W takim razie, Krystian, próbuj ten boczek.
Mięso, mięso, mięso.
Ej, ja też chcę spróbować ten
No tak.
Yy, świetnie.
boczek.
Bez tego boczku to jest taki sam burger jak ten pierwszy, nie?
Tak.
No.
Jest identyczny jak burger daily, tylko że jest yy, boczek.
Tylko że z boczkiem.
Uwaga.
Oby smak miał chociaż dobry.
Dajcie znać, czy lubicie taki wysmażony boczek, czy w ogóle lubicie boczek.
Mm.
Tak, napiszcie tam w komentarzu, jak tam.
Jest intensywny smak, jest słony, jest doprawiony.
Doprawiony.
On jest taki bardziej jakby duszony jeszcze, wiesz?
Wędzony troszkę, nie?
We, tak, wędzony, duszony na ciepło, no.
Ja z całym burgerem, no, nawet smakuje nieźle, nie jest najgorzej, serio. No, wydaje mi się, że ten bekon nie przeszkadza, ale wolałbym tego klasyka. Nie? Z bekonem wolisz?
Ja zawsze wolę z bekonem, ale ten bekon mi nie przeszkadza, mimo że się troszeczkę ciągnie. Smakowo jest super, tylko gdyby był jeszcze chrupiący, to był w ogóle rewelacja.
No.
Dobrze, zaczniemy od Justyny.
Dwa, dwa na dziesięć.
Ocena całego burgera. O!
Uuu, srogo.
Ja daję sześć, dlatego że jest, no nie wiem, identyczny.
Ja daję za bacon, który jest niedosmażony, minus punkt, więc zatrzymujemy się na siedmiu.
U, ładnie,
Siedem.
Ja dałam...
dużo.
Mimo że mi smakuje najlepiej.
Ja dałam minę.
Mm, ja daję tak samo jak Krystian siedem. Moim zdaniem smaczne. Po prostu.
Znaczy nie, generalnie te burgery są super, fajne.
Tak, są smaczne. Nie ma takiego zaskoczenia, że wow, żebym dał dziesięć na dziesięć, że takie zarąbiste, ale no na taką siódemkę, ósemkę to prawie każdy w mojej opinii
Tak, nie.
No ja myślę, że po prostu jakbyśmy zaznaczyli tam te warzywa, które powinny być jeszcze w tym burgerze, bo powinny być, jest opcja darmowa warzyw, to byłoby na pewno dużo lepiej.
zasługuje.
No ale to nasz błąd, no niestety stało się. Dobra, przed nami ostatni burger i jest to najklasyczniejszy burger z klasyczniejszych, najbardziej yy, wyczekiwany burger, bo to jest cheeseburger!
Cheeseburger, moi drodzy!
Moc!
Time! <laughs> Tak jest.
Gramy w kapsle. Sera jest masa.
Jeżeli, jeżeli cheeseburger będzie zły, Miki się z tego nie wywiąże w żaden sposób.
Chcę zobaczyć ten syr.
No.
<laughs> Tak, sprawdźmy sobie syrek na początku.
<laughs> Tak jest.
Gdzie on jest?
Halo.
Na samej górze, zobacz.
A, jest, faktycznie jest.
Wie dlaczego bułka ci się
Gdzie?
Pod sosem.
rozdziela? Bo jest...
Jest ser, jest, jest.
Jest. I mam...
Tu jest Ser.
I mam kawałek nawet go.
To jest ser.
Klau... Nie, czekaj.
Tu patrz, mam tu na patyku.
Jest ser.
Na pół, na mięsie.
Dobra, bez gadania, ja se jem. Ej, ser jest dobry, ugryźcie całego burgera, dopiero poczujecie ten ser. Bardzo aromatyczny jest.
Dobry. Bardzo fajne.
Fajno wam powiem, fajno.
To jest taki typowy... <clears throat> Jeszcze raz.
Cheeseburger.
To jest typowy cheeseburger. Czyli jest mięso, byłyby warzywa, gdybyśmy je domówili, oraz ser i bułka. To jest typowy, a to oto poznajecie naszego krytyka tego odcinka. Weźmy pod uwagę, że Blowek oznajmił nam to wczoraj, więc to jest pierwszy dzień, gdzie mogliśmy dostać te burgery. Mam nadzieję, że po prostu pewnie jeszcze wiele osób będzie je testowało i z każdym kolejnym e, testem e, będą jeszcze lepsze, są naprawdę bardzo dobre.
Tak jest.
Nie wiem, nie wiemy, jak smakują z warzywami, tak, ca- cały czas mówię o warzywach, ale czuję się winna, że ich nie zamówiłam.
Dobra, ocena ogólna restauracji.
Okej.
pięć na dziesięć.
Klaudia?
Ogólnie
Ogólnie, wszystkie burgery.
siedem i pół.
Ja dam siódemkę.
Ja też daję siódemkę. Trochę ogólnie im brakuje do takich idealnych.
Burgera, burgera na talerzu ci brakuje.
Tak.
Ale siedem, a...
<laughs> Ja lubię, także wiecie. Siódemeczka, ale myślę, że będzie coraz lepiej. No i spróbujemy kiedyś z warzywami na pewno.
Ja też sobie zostawię taki zapas punktów dokładnie.
Zapas.
Yy, więc też dam siedem. Szczęśliwa siódemka na rozwój szczęśliwego interesu na nowo.
W ten oto właśnie sposób kończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobało na, podobały nasze opinie. Powodzenia życzymy Blowkowi w realizacji e, tego sukcesu. To chyba byłoby na tyle. Wpadajcie do moich ziomków i trzymajcie się.
Zapraszam.
Cześć!
Nara!
Elo.